Pasy. Pasy. Jak tam pasy? Opóźnienie lekkie jest. Co tam u was? Przygazuj Passata. W trybie awaryjnym mam, wiesz? Turbinę mam wyjebaną i nie chcę więcej niż 120 nie pyrnie. Więc buta nie mam na starcie, ale mogę kapcia spalić lekkiego, jak się uda. Mogę kapciucha spalić, tylko trochę przypierdolimy gazu trochę. Poczekaj. Tylko na prostej stanę. Dobra. Spróbujemy. Udało się. Dobra, już nie, bo on w awaryjnym trybie jest, to pierdolę. Baba jakaś patrzy na mnie jak na jebniętego. Cały Passat aż się trzęsie, skurwysyn. Trzeba gazu dodać. Pa jak się trzęsie, skurwysyn. Zobacz, jak się trzęsie łajba cała. Pana kierownica, stary.